Arkadiusz Bąk, król strzelców polskiej ekstraklasy, zdobywca Mistrzostwa Polski i Pucharu Polski z Polonią Warszawa. Zagrał w 13 meczach reprezentacji Polski, w tym na Mundialu w 2002 roku. Kiedyś jeden z ulubionych podopiecznych Jerzego Engela. A teraz?
TPS Winogrady to jest nieduży klub w Poznaniu, gdzie postanowiłem pobawić się z dziećmi, bo jednak trzeba traktować jako zabawę i dlatego tutaj od roku prowadzę sobie rocznik 2003. Także na razie ten taki etap trenerski to jest od takich podstaw i zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Druga rzecz, którą się zajmuję i z której żyję ogólnie, to jest prowadzimy z żoną firmę. Jest to branża piłkarska, sportowa, czyli jest to sprzęt piłkarski, czyli jakby de facto związane z tym, co przez długą część swojego życia robiłem, czyli grałem w piłkę, teraz de facto zajmuję się sprzętem piłkarskim, także wyposażam kluby i różnego rodzaju akademie w asortyment, który jest potrzebny do tego, aby grać czy amatorsko, czy profesjonalnie w piłkę nożną.
Arkadiusz Bąk swoją przygodę z poważną piłką rozpoczął w Błękitnych Stargard Szczeciński. Po kilku latach zainteresowanie zawodnikiem wykazały lepsze zespoły.
W tamtym czasie niestety nie było jakiegoś takiego super scoutingu, nie jeżdżono, nie obserwowano zawodników i zaproszono mnie na testy zarówno do Pniew, gdzie był trenerem Topolski, jak i później do Olimpii Poznań, gdzie trenerem był Lato i Białek. W Pniewach niestety test oblałem, podobno byłem chyba 8 albo 9 w tak zwanym drafcie, czyli 7 zawodników zostawało w klubie, reszta nie. Przyszedłem do Olimpii, z dobrej strony się pokazałem tutaj, jeżeli chodzi o treningi i tak się zaczęła ta moja kariera jako klub pierwszoligowy w Olimpii Poznań. Myślę, że z bardzo dobrą ekipą i z dobrymi trenerami.
Po 3 sezonach w barwach Olimpii chętnymi do podpisywania kontraktów z Bąkiem były drużyny Amiki Wronki i Ruchu Chorzów. W 1996 roku pojawiła się oferta gry w stołecznym zespole Polonii.
Ten etap wspominam bardzo miło, bo jednak największe sukcesy oczywiście w Polonii. Zarówno Korona Króla Strzelców, gdzie grając praktycznie jako ofensywny pomocnik, czy osoba, która gra w środku pola, tych bramek udało mi się kilkanaście strzelić i z nogi i zdobywałem głową, mimo mojego niedużego wzrostu. Także na pewno ten etap warszawski z Polonią wspominam chyba najlepiej, ponieważ w tym klubie grałem najdłużej. Wiadomo, jak jest podzielona Warszawa, na 90% to są kibice Legii, 10% to są kibice Polonii. Kilkanaście razy mieszkając w Warszawie zmieniałem miejsca zamieszkania, mieszkałem bardzo blisko też Legii. Także nam zdarzało się przed meczami derbowymi, jak gdzieś tam którzy z kibiców mnie tam zaczepiali, żeby czasami mi się nie zdarzyło, żeby jakąś tam strzelić bramkę albo coś takiego. Także. Ale nic groźnego może tak.
Jak się przestaje grać w piłkę, te kontakty zanikają. Tak jest, że akurat z wieloma chłopakami właśnie z Polonii, czyli czy Maciej Bykowski, który grał w Polonii, czy właśnie Igor Głaszewski. I akurat z tymi osobami jestem w stałym kontakcie. I z wieloma innymi też. Jesteśmy sąsiadami z Pawłem Kaczorowskim, który też grał później w Polonii, także te znajomości cały czas są.
Skuteczność Bąka została zauważona nawet w Anglii. Pomocnik zwrócił na siebie uwagę Birmingham. Pobyt w West Midlands okazał się jednak bardzo krótkim epizodem.
Niestety u nas w tym czasie panuje okres roztrenowania, czyli u nas się nie trenowało, a tam wpadłem jakby w cykl normalnych treningów i meczy i niestety fizycznie nie byłem przygotowany do gry w Anglii. Steve Bruce, trener, mnie wezwał do siebie, powiedział, że ma innych zawodników. Jeszcze w tym czasie miałem uraz, który w warunkach angielskich, jeżeli ktoś ma dłuższy uraz niż 2-3 tygodnie, jest następnych 5-6 zawodników na jego pozycję i niestety bardzo ciężko później wrócić do pełnej formy i do gry. Ja byłem w Anglii lat temu 12. Można było porównać warunki, które panowały wtedy. My do tej pory nie mamy takich baz treningowych, jak oni już mieli wtedy, także różnica była duża.
Bąk wrócił więc do Polski. Najpierw przez chwilę zdobywał bramki dla Widzewa Łódź i Polonii Warszawa, aż ponownie zgłosiła się po niego Amica. We Wronkach trudno było jednak utrzymać wystarczającą motywację do gry.
To, co cechuje Wronki, to, co cechuje Grodzisk, bardzo mała ilość kibiców i piłka nożna wygląda dosyć słabo. Tam, gdzie jest presja, tam, gdzie jest oczekiwanie dużych kibiców, tam są dużo większe chęci i dlatego w tych dużych klubach, tych na przykład Lech, Legia, zawsze te kluby grają o najwyższe cele. W Wronkach też staraliśmy się grać jak najlepiej, byliśmy dobrą drużynę, mieliśmy bardzo dobre warunki, ale jednak tego głodu piłki w takiej miejscowości nie czuć i w nas też może do końca tego nie było.
Podsumowując swoją karierę, Arkadiusz Bąk wyjątkowo ciepło wypowiada się na temat gry w reprezentacji Polski podczas turnieju w Korei i Japonii.
Miałem przyjemność grania z wielkimi zawodnikami typu Jurek Dudek, typu Tomek Wałdoch i Marek Koźmiński i cała reszta, cała plejada dobrych zawodników. Miałem okazję właśnie zagrać w drugim meczu. Sam występ wspominam ok, cieszę się, że zagrałem najlepszego świata, ale jeżeli chodzi o sam występ mój i całego zespołu, no to wiadomo, że to była duża porażka i to był w naszym wykonaniu słaby mecz. Żeby grać w reprezentacji, trzeba być w dobrej formie. Niestety moja forma nie była zbyt wysoka. Jeżeli ktoś gra słabiej w piłkę, to nie ma możliwości, żeby z powrotem jakby się znaleźć w reprezentacji. Są następni młodzi, jest następny trener, następna wizja, budowanie zespołu, także fajnie, że ten mecz był ostatnim, aczkolwiek żałuję, że jeszcze nie dograłem kilku meczów.
Kariera Arkadiusza Bąka właściwie zakończyła się po sezonie gry dla Lecha Poznań. Pobyty we flocie Świnoujście czy treningi z Wartą Poznań połączone z problemami zdrowotnymi nie powiększały strzeleckiego dorobku. W rezultacie Arkadiusz Bąk zaangażował się w pracę trenerską, prowadzenie firmy, poświęca też więcej czasu rodzinie.
Wychowuję dwójkę dzieci, córkę Oliwkę, która jest już nastolatką, czyli nie wiadomo, co będzie zaraz, bo jednak ja się starzeję, wszyscy się starzejemy, a dzieci nam szybko rosną. I mam syna też, Arka, który też próbuje grać w piłkę. I ciężko powiedzieć, co będzie dalej. Na razie biznes jeszcze będę prowadził przez minimum 1,5-2 lata, bo taką mam umowę z kolegą i zobaczymy, co będzie dalej.